Tak, także aloha moi widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale w specjalu z okazji stu subskrypcji, jakie wbiłem na tym kanale już miesiąc temu, ale robię film dopiero teraz. Tak, huh, dobra, w końcu się zabrałem za jakiś film. E, miałem jakieś plany odnośnie tego, ale nie wyszłem, dlatego postanowiłem, że zainspiruję się moim znajomym i zrobię dla was room tour. Nie będzie to do końca room tour ze względu na to, że e, dzielę swój pokój z bratem, przez co mm, zobaczycie tylko część tego pokoju, głównie moje rzeczy. Nie chciałem tego robić na ten kanał, ze względu na to, że tu miały się pojawiać pokemonowe tylko materiały, ale z biegiem czasu ten kanał stał się moim głównym kanałem. Drugi odszedł lekko w zapomnienie przeze mnie, dlatego ten filmik robię tu. Będą pokemonowe rzeczy, także myślę, że się na to. I od razu zaznaczę, że to będą tylko wybrane rzeczy, bo mówię, część tego pokoju też należy do mojego starszego brata. E, i nie chcę pokazy- pokazywać jego rzeczy, będą tylko moje. Na, zapraszam was na wycieczkę. Może sobie zaczniemy od moich um, bardziej ciekawych rzeczy. Od razu mówię, przepraszam za jakieś nieprofesjonalizmy w tym filmie, ale ja nie potrafię tak nagrywać. Jest to dla mnie y, nowa rzecz. Także pierw wam pokażę moją szafkę, jaka kiedyś była nad moim biurkiem. Obecnie przez przemeblowanie nie jest nad moim biurkiem, ale to mniejsza. E, generalnie mam tutaj taką szafeczkę, no jest dość dużo, jak wam mogę tak pokazać. E, I przejdziemy sobie przez wszystkie jakieś segmenty. Także zaczniemy sobie od segmentu lewego, na którym są po pierwsze trzy figurki Nintendo. E, one są z McDonalda. Mamy tutaj e, chociażby dwóch Luigi oraz jednego Toada. No to są takie zabaweczki. Tutaj Toad potrafi machać łapkami. E, ten Luigi w sumie tylko stoi, a ten jak się kliknie na chmurkę, to się kręci. No ja ogólnie jak ktoś ogląda mój kanał, to wie, że jestem fanem Nintendo, także czegoś takiego nie mogło zabraknąć w mojej kolekcji. I pozbądźmy się ich, żeby odsłonić to, co jest z tyłu. A mianowicie są to moje, <laughs> jest to moja kolekcja mang. O, tak, ja kolekcjonuję mangi, to, to raczej nie jest żadna nowość. Także zaczynając od lewej mamy e, Gesiego. Jakby, jakby ktoś się zastanawiał, czemu ja mam e, tomy zaczynające się od trzeciego, potem piąty, drugi, znowu trzeci, czwarty, jedenasty i pierwszy, to ze względu na to, że ups, jest czwarta, trzecia i druga księga. Nie mam pierwszej, dlatego że mm, Gesiego zacząłem od anime, a nie od mangi, przez co nie kolekcjonowałem jej od początku. Jakoś tam nadrabiam te najnowsze numery, jakie wychodzą, ale mm, mówię, nie potrzebuję skolekcjonować całej e, kolekcji. Po prostu jak e, widzę jakiś tom, to sobie biorę, bo na przykład e, był ósmy tom trzeciej księgi, ale go nie wziąłem, bo uznałem, że bez sensu, akurat wtedy też nie miałem zbytnio pieniędzy. Ale dobra. E, dalej mamy Noragami, którego pięć pierwszych tomów e, dostałem na święta od znajomego z liceum. E, dwa dostałem na święta od brata i trzeci sobie sam kupiłem w e, Empiku, bo też jakby ktoś pytał, ja wszystkie manki, no prawie wszystkie kupuję w Empiku. E, dalej mamy kolekcję mm, sześciu, jak słyszycie jakąś muzykę, to przepraszam, to są inni moi domownicy. E, sześć tomów z My Hero Academia. Pierwsze cztery to, nie, pierwsze trzy dostałem od brata na święta, e, zeszłoroczne. E, I kolejny już sobie to kupuję mm, na bieżąco, przez co jestem też na bieżąco z wydarzeniami z manki. No to, to akurat od tego momentu się zaczyna mm, piąty sezon, więc jakby kogoś to ciekawiło, to polecam kupić dwudziesty pierwszy i to kupić te resztę tomów i lecieć z fabułą. Dalej mamy e, Dragon Ball Super, też manga, e, od której w ogóle zacząłem swoje zbieranie mang, bo zauważyłem raz w Empiku e, pierwszy tom Dragon Ball Super i sobie go kupiłem. Później jakoś było śmiesznie tak, że kupiłem pierwszy, trzeci, piąty, nie miałem w ogóle drugiego i czwartego, no później już szósty, siódmy i przestałem kupować, bo też aż tak często nie, odwiedza, nie, odwiedziałem, nie odwiedzałem Empiku, przepraszam, ale nie umiem się wysłowić. Dalej mam trzy tomy Boruto, które dostałem na święta od znajomych. Tego mi się nie chce w sumie kolekcjonować, jakby może kiedyś sobie to kupię pierwszy i drugi tom i kolejne tomy, ale no niestety Boruto nie pojawia się w Empiku, przynajmniej nie w moim, w moim mieście. Ale to by było tyle z pierwszej półeczki. Przejdźmy na part drugi, bo nie to są, bo to nie są wszystkie moje manki. No i part trzeci to są kolejne manki. E, po pierwsze, największa moja manka, czyli Beastars, którego jeszcze nie skończyłem czytać, ale to jest najwyższa moja manka. E, generalnie Beastars, uwielbiam anime, manka też jest super. E, co się jeszcze w ogóle wiąże z tym, że mam tutaj trzy tomy manki, to są e, podkładki pod kubki. Tutaj mam z Haru, mam z e, Louisem oraz z moim ulubionym e, Legosim. Legosim. No. Generalnie zamawiam sobie prenumeratę z Yatta i przez to mam te mm, właśnie te podkładki. E, dodatkowo jeszcze mam zakładkę z Legosim i Louisem. Dalej mam dwie książki, to jest z Naruto, to są akurat książki, a nie manki. Tutaj mamy o Itachim, a tutaj też dostałem na święta, jest um, o Akatsuki. I teraz mi się przypomniało, że te tomy Boruto nie były na święta, a na urodziny, przepraszam.
E, dalej manga Grand Blue, którą zbieram od początku, to jest chyba <laughs> jedyna moja seria, jaka jest, no jeszcze mm, właśnie Beastars i tutaj Demon Slayer. Mm, to jest jedyna moja seria, którą zbieram na bieżąco. No dobra, nie jedyna. E, generalnie to uwielbiam e, tą mankę, anime też jest zarąbiste. E, moje klimaty, nurkowanie, plaże i tak dalej, więc zajebiście. Mm. Dalej mamy Fairy Tail, które w sumie tylko kupiłem dwa tomy, bo takie akurat były w Empiku. E, dalej mamy Imhotepa. Szczerze mówiąc, to jest takie Noragami tylko w klimatach Egiptu i jest dużo gorsze. Nie będę tego już dalej zbierał, bo przeczytałem pierwszy tom, podobał mi się, kupiłem te dwa, bo akurat były w Empiku, a nie chciałem ich stracić. E, przeczytałem drugi, ale tak ledwo, ledwo, trzeciego już jakoś nie mam ochoty, nawet nie wiem, czy tych trzech tomów nie sprzedam. Dalej siedem tomów Demon Slayera, czy jak ktoś woli Kimetsu no Yaiba. E, to kolekcjonuję na bieżąco od początku, jak się pojawiła w Empiku w moim mieście i teraz jak na coś nie chce wejść. I tutaj w ogóle gag i ten pierwszy item pokemonowy, jaki wam pokażę, to są manki pokemonowe z serii Sun and Moon. Tutaj akurat są tylko trzy tomy. E, to jest w ogóle ciekawostka, to jest manga po... Po, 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 po... Tu będzie fokus, czy nie będzie? E, to jest manga po angielsku. Tak, z racji tego, że ta seria po prostu nie wyszła na, w Polsce, to nie ma polskiej wersji językowej. Ja mam trzy tomy. Planuję z tego zrobić recenzję, albo jakiś filmik chociaż, bo mam trzy tomy, zamówiłem jeszcze pięć. Ta manga jest cholernie droga, więc <laughs> tak średnio polecam, bo za pięć tomów zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych z wysyłką, gdzie, no jak widać, one nie są zbyt grube, no sobie porównać to do takiego właśnie Demon Slayera, przecież tutaj ten siódmy tom to aż ma krzywą tą okładkę, bo jest za gruby, czy w ogóle e, Beastars. Także tak, e, tu jeszcze można zobaczyć moją jedną figurkę e, Funko Popa. I jest to Miauśniak z Fortnite'a, jest to jeden z moich ulubionych skinów. Nie ulubiony, ale jeden z tych ciekawszych. Nie będę tego wyjmował, bo to nie ma sensu. Generalnie jakbyście się chcieli dowiadywać o takich rzeczach, jakichś pierdołach, jakie kupuję, to zapraszam do mnie na Discorda, link w opisie. E, tam czasami wstawiam po prostu e, zdjęcie tego, co akurat kupiłem. Więc Miauśniak akurat tu na styk wchodzi jeszcze prawie na równi z e, Demon Slayerem i na nim są te podkładki moje z Beastars. Także przechodzimy teraz do środkowego segmentu, bo ten akurat segment jest prawy. No to będąc już na samym środku, mam dwie części. Górna część jest bardziej nintendowska, a druga jest taka, a, w sumie takie pier-, pierdółki są. Zacznę od dolnej, bo tutaj jest dużo mniej ciekawych rzeczy. Po pierwsze mój fidget spinner, który kupiła mi znajoma, jak one jeszcze były w mocie, akurat niebieski był mój ulubiony kolor. E, głośniczek, który jest taką gąbką antystresową. E, przydawał mi się często, no szywa czy skarbonka to mniejszą. E, tutaj ma taką małą kolekcję statków z Lego Star Wars, bo planowałem kiedyś kupować kasetki z Lego Star Wars i mieć jakąś kolekcję, ale uznałem, że to jest trochę marnowanie pieniędzy, bo one sobie tutaj tylko leżą. No ale z racji, iż jestem fanem, to nawet fajna pamiątka. Dalej, po lewej mamy znowu Lego. Po pierwsze moje dwie minifigurki, jedyne jakie mam, to jest z, ten robocik jest z ósmej serii. Pamiętam, że chciałem trafić Świętego Mikołaja, nie wyszło. E, ta pani, nie pamiętam z której, może jakiś fan Lego wie i mi tu powiem. A tu chciałem trafić czarodzieja, trafiłem tą księżniczkę z szabą. No i obok taka jakby figurka mnie, bo kiedyś chciałem, w ogóle kiedyś prowadziłem taki mały kanał y, o tematyce Lego, ale niezbyt mi to wychodziło i z tego zrezygnowałem. Dalej, no tutaj jak widzicie też fan Star Wars jestem, bo mam nawet kubeczek taki, na którym się pojawiają miecze świetlne pod gorącą wodą. Ten kubek mi się niestety zepsuł, a w tym opakowaniu otrzymam e, karty pokemonowe, jak mam jakieś powtórki. E, oczywiście moje dwa albumy, których robiłem recenzję na kanale, chyba nawet na tym, o ile się nie mylę. Tak, obydwa są na tym kanale, to tu może się pojawi playlista. E, dalej z tyłu, bo to was może ciekawić, mam talię kart. E, jedyne jakie mam. E, w szarych koszulkach, czyli takich zwykłych, mam e, talię z Solgaleo. Nie wiem, czy tutaj gdzieś go znajdę. No nieważne, no to jest Solgaleo i tu dalej, niżej, mam takie oto koszulki z Soblem, ale tutaj potem mam zaraz syf. I to jest akurat z e, Primariną. No tu wam nie pokażę, że bym musiał specjalnie znaleźć tą kartę. Ale generalnie nie chcę tego trzymać w pudełkach i sobie tak leży i jak chcę sobie czasami pokryć z kimś, to po prostu je szybko wyjmuję, a nie szukam tam gdzieś po pudełkach. Także teraz przechodzimy do wyższej części e, półki. No i przechodzimy dalej do kolejnej e, półeczki. Postaram się to trochę przyspieszyć, bo długo mi to zajmuje. Po pierwsze tak, e, żabka z Lego, która była w jednym z tomów e, Lego Explorer. Lubię żabę, dlatego ją kupiłem. Tutaj chciałem mieć coś z Minecrafta, to sobie kupiłem mm, taki malutki zestaw za dwie dychy z Alex i szkieletem. Bardzo fajny taki Leo stopy. E, dalej, to jest z racji, iż to jest półka Nintendo, to nie może zabraknąć tu chociażby mojej kolekcji gier, które e, w ogóle nie chcą się sfokusować i stoją krzywo. Także tak, mamy kolejno Pokemon Sword, z którego seria jest na kanale, Mario at and Sonic at the Olympics Game Tokyo dwa tysiące dwadzieścia, gra słaba moim zdaniem. E, Minecraft, w niego nie grałem od dawna.
E, Dark Souls Remastered, świetna gra, którą ukończyłem. Super Mario Party też fajna gra, którą też ukończyłem. Pokemon Shield ukończyłem, z tego nie ma serii, bo to sobie gram prywatnie. E, The Legend of Zelda Link's Awakening też fajna gra. E, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Trilogy. Super Smash Bros. Ultimate, świetna gra. Tak samo Mario Kart osiem Deluxe i moja ukochana The Legend of Zelda Breath of the Wild. Także tak się na ten moment prezentują moje e, gry Nintendo. Oczywiście to się będzie z czasem powiększać, bo planuję kupować gry na tą konsolę, bo konsola, jak i gry są świetne. Dalej e, mamy figurkę starterów z Galaru z odcinka, w którym otwierałem specjalnego złotego mm, złoty steelbook, który widzicie, tu już nie będę tego podnosił, ale to jest e, steelbook z e, Sword, tutaj Shield i Sword i Shield. Wszystkie filmiki macie na tym kanale. Dalej mam świeczkę w kształcie choinki, którą dostałem na święta. E, moje trzy albumy z kartami. Tutaj ten najnowszy, który e, wam pokazywałem. Dalej mam z... E, jak ty się nazywałeś? Chyba był... Za... Nie, nie, nie Zygarde. Tak, Zygarde to był. No i tutaj mamy Necrozmę w, w formie Lunali. E, też filmiki macie na kanale i tutaj mam też taką małą puchę z Dragonite'em. Tak, z Dragonite'em. E, dalej moje, moja kolekcja gier pokemonowych, czyli po pierwsze Pokemon Ultra Sun na trzy D S a. E, ograłem tą grę i świetna, e, dużo lepsza niż Pokemon Sword i Shield. Oczywiście mi się zepsuła, to mniejsza. Mm, Sun, Ultra Sun kupowałem w zestawie z Steelbookiem. Jest on świetny. E, tak samo zresztą jak ja. E, dalej mam jeszcze Pokemon Gold w takim świetnym, złotym opakowaniu. Na też trzy D S a jest to wersja e, z kotem, więc nie ma kartridża, mniejsza. Tak się prezentuje ta półeczka. Idziemy dalej. No jeszcze na górnej części mojej półki muszę aż um, wejść. Po pierwsze jakiś aniołek, którego dostałem e, w szkole na jakieś ślubowanie czy coś. Nie wiem, nie pamiętam. Nie wiem, po co w ogóle to mam. Dalej, to jest moje, e, mój dwa D S, na którym dużo grałem za czasów liceum, po prostu świetna konsola. Obecnie w pudełku, bo przerzuciłem się na Switcha, ale o, to były czasy. Dalej, w ogóle nie mówiłem, ale ja jestem wielkim fanem e, Zeldy. I to jak możecie zobaczyć, The Legend of Zelda Ocarina of Time. Są to puzzle. E, w ogóle puzzle to wam jeszcze pokażę, bo ja je mam wywieszone na ścianie. Także tak, e, fan Zeldy, fan Star Warsów, bo tutaj też są puzzle. To są około po tysiąc. Także zacna kolekcja. Dalej przechodzimy sobie obok. I tutaj mamy parę już pierdółek. E, po pierwsze jakieś smycze do Switcha, z Joy-Conów nie korzystam, to są tutaj. E, włóczka. Co to jest, to zaraz wam wytłumaczę. Jakieś moje pierdoły, jakieś klamerki i tak dalej.
E, na, ten mm, nakładka do kontrolerów na Switcha. Też nie używam, bo nie korzystam z Joy-Conów. E, dalej możecie sobie zobaczyć opakowanie po Detektywie Pikachu. To był zestaw z Greninją. No i tu, jak możecie zauważyć, są e, truty, bo generalnie ja szydełkuję sobie e, w wolnych chwilach, dlatego jest tutaj ta włóczka. Jeszcze w ogóle tutaj jest włóczka gigantyczna, różowa, bo próbowałem zrobić szalik, nie wyszedł mi. I tu jeszcze dodatkowo powiem, że mam takie serduszko z um, Salzburga. To było z jednego sklepu z e, Mozartem. Generalnie, jakby ktoś chciał wiedzieć, to e, Mozart urodził się chyba w Salzburgu, z tego co wiem. E, tam byłem na wakacjach kiedyś i właśnie kupiłem sobie takie czekoladki. E, dalej tutaj mam chociażby, tak kontynuując temat e, szydełkowania, mam tutaj mulinę, z której robię bransoletki. E, z tyłu kolekcja szklanek z McDonalda. Dalej, dalej mam moją opakowanie od myszki. Jest to Genesis Krypton sto pięćdziesiąt, jakby kogoś to interesowało w ogóle. Przechodząc dalej, mamy Amiibo Greninja, które kupiłem specjalnie do Super Smash Bros. No, na innego Pokemona się zdecydować nie mogłem, musiał to być akurat Greninja. E, planuję zebrać wszystkie Amiibo Pokemonów, nie jest ich dużo, to są głównie te, które występują w Super Smash Bros. Także jednego już mam. E, dalej opakowania po mm, Pokemon Ultra Sun i Pokemon Sword i Shield. To są te wersje ze Steelbookiem. Mówię, Pokemon Ultra Sun, świetna gra, Pokemon Ul-, e, Shield i Sword już takie średniawe. Przechodząc dalej, mamy takiego małego chibi, e, Kibe z Naruto. No, jedna z moich ulubionych postaci, szczerze powiem. Jest on z papieru, sam go wydrukowałem i skleiłem. No, ja jestem zadowolony. Wyżej z tyłu niego, jak możecie zauważyć, jest zestaw e, z Super Mario, który recenzowałem na drugi kanał, także polecam też tam wbić, bo tam też jest dość dużo materiałów. Wyżej mam tylko jeszcze jakieś pierdoły. I tak by się prezentowała góra mojej szafki. Ogólnie, ogólnie cała moja szafka jest, to prawie zajęło dwadzieścia minut, żeby to pokazać, a to jest tylko szafka. Także przechodzimy sobie dalej.
You too are my mind.